4 lata temu była okrągła rocznica zbrodni jedwabieńskiej. Na tę rocznicę razem z profesorem Markiem Janem Chodakiewiczem przygotowaliśmy obszerną monografię, która no, w sposób najpełniejszy jak dotąd przedstawiła historię tej zbrodni. No, analiza akt, do których dotarliśmy jako pierwsi historycy, jasno wskazuje, że przypisywanie odpowiedzialności polskiej ludności miejscowej w tej sprawie jest oczywiście nieuprawnione. Po publikacji tej książki właściwie w środowisku historycznym wiele się nie wydarzyło. Można powiedzieć tylko, że nasi adwersarze, którzy tę odpowiedzialność składają na Polaków, zamilkli, przestali rozmawiać na temat historii tego zdarzenia, no bo tak naprawdę nie ma już o czym rozmawiać. Ale oczywiście mamy jeszcze kwestię ostatnich dowodów, czyli dowodów materialnych, dowodów archeologicznych, które leżą pod tymi kamieniami tutaj po lewej stronie.